Strasznie tu cuchnie rybą.
Wszystko w porządku? Jesteś cały?
Cały? Tak. Jestem cały.
Masz szczęście, że dzieciak jest w jednym kawałku. Jak mogłeś być tak nieodpowiedzialny i działać sam?
Nie było czasu do namysłu, musiałem działać szybko.
A ja myślę, że to duma tobą kierowała, panie wielki taumaturgu.
Przepraszam, że nie zawiadomiłem cię wcześniej.
Przeprosiny nie zmienią tego, że sprawca, sprawczyni nie żyje.
Co teraz z Kajetanem?
Sprawczyni zeszła, więc to z jej trupem muszę teraz powiązać wszystkie morderstwa. Bez zeznań trochę to potrwa. Za to, jakżeś to spartaczył, mam ochotę przetrzymać tego twojego malarza aż do śmierci.
Zawiadom mnie, kiedy go wypuścicie.
Zatelefonuję.
Przepraszam, że cię w to wciągnąłem, dzieciaku.
Nie no, nie ma sprawy. Ryzyko zawodowe. Ale chyba następne śledztwo będziesz musiał rozwikłać beze mnie.
Jak to się stało, że trafiłeś na ten stół?
Znalazłem tę melinę i miałem po ciebie iść, ale wtedy zjawiła się ciocia Klara. Dalej nie pamiętam.
Rozumiem. Pomyślałbyś, że to ona jest morderczynią?
Nie. Tu przeczucie mnie zawiodło. Tego, że odbierze sobie życie w taki sposób, też nie przewidziałem.
Będę czekał na telefon w sprawie Kajetana, komisarzu.
Pewnie.
Do widzenia.
Uważaj na siebie, wspólniku. Dobrze nam poszło.
Chodźmy. Pokażę ci posterunek policji.
Dawno mnie tu nie było. Co chcesz mi powiedzieć, przyjacielu?
Będę pierwszy, zobaczycie!
Wolniej, wolniej, całe ubranie zachlapiecie.
Będę pierwszy, zobaczycie!
Wolniej, wolniej, całe ubranie zachlapiecie.
Ten dzieciak to ja. Matka myślała, że postradałem zmysły. Pewnie Ligia też. A to, jak wiemy, nadeszło dopiero później. Nie pamiętałem, że Maurycy też tam był. Musiał, przecież później śmiał się ze mnie, bo zmoczyłem spodnie ze strachu. To były moje urodziny. Wtedy mnie wybrałeś?
Co chcesz mi powiedzieć, przyjacielu?
Wiktorze, szybciej! Spóźnimy się na mszę.
Idę, mamo.
Wiktorze, myślisz, że jak ma się męża, to trzeba się z nim kłócić?
Pewnie tak. Ja w ogóle nie chcę męża.
Ty nie musisz. I tak ja mam gorzej. Grażynka mówi, że jak dorosnę, to mi znajdzie męża.
Pamiętam to. Ta ostatnia niedziela, po której ojciec przestał nas prowadzać do kościoła. Przeze mnie. Przez przypadek dotknąłem stuły księdza, który mijał nas z kadzielnicą. Wtedy pierwszy raz poczułem myśli innego człowieka, jego intencje. Słyszałem słowa czyjejś spowiedzi, o której ksiądz wtedy myślał. Jakby były skierowane do moich uszu. I nie omieszkałem podzielić się nimi z resztą zgromadzenia. Matka nie zdołała mnie uciszyć. Moja niedyskrecja sprawiła, że rozpadło się bardzo prominentne małżeństwo. Małżeństwo moich rodziców niedługo później. Co chcesz mi powiedzieć, przyjacielu?
Ojcze, czy Abaurycy może z nami jechać nad morze?
Wykluczone. Wakacje są dla rodziny, dla najbliższych, nie dla służących. Słuchaj, chłopcze, kiedyś będziesz głową tej rodziny i musisz pojąć, że tylko na rodzinie można polegać. Zwłaszcza, że jesteś tempermantą. Inni cię okradną, zabiją, albo co gorsza, zrujnują. Przyjaciół należy mieć blisko, ale nigdy za plecami. Wrogów zaś przy samym sercu, bo tylko wtedy cię nie zaskoczą.
Ojcze, czy Abaurycy może z nami jechać nad morze?
Wykluczone. Wakacje są dla rodziny, dla najbliższych, nie dla służących. Słuchaj, chłopcze, kiedyś będziesz głową tej rodziny i musisz pojąć, że tylko na rodzinie można polegać. Zwłaszcza, że jesteś tempermantą. Inni cię
Rzadko widziałem ojca tak gotującego się z wściekłości.
Wymyślił sobie, że wyjazd nad kiedyś polski Bałtyk uzdrowi chłodne relacje z matką. Bardzo nie chciałem jechać. Wolałem bawić się za Baurycym na praskich podwórkach. Mama też nie była zawiedziona, że zostaliśmy. Żeby znowu nie podpadać ojcu, poprosiłem Ligię, żeby zrobiła scenę, jaką odstawiała, kiedy Grażynka wysyłała ją spać, a ona chciała jeszcze poczytać. Nie musiałem nawet długo jej namawiać. Długo zastanawiałem się, czy to była siła bliźniaczej więzi, czy podświadomie ją wtedy zmanipulowałem. Dzisiaj wiem, że nie mogłem tego zrobić bez zawarcia naszego paktu, ale w takim razie, co ty tu robiłeś? Co chcesz mi powiedzieć, przyjacielu?
No a wszystko na to, Wiktorze, czy ten upiór jest z nami tutaj teraz w klasie? Myślałem, że popuszczę w gacie.
Śmiej się, ale ja naprawdę go widzę. Nic na to nie poradzę.
Wiktorze, obiecaj mi, że podszepty tych waszych salutorów nie zmienią cię w takiego cynika jak ojciec.
Obiecuję, mamo. Ja to bym się wolał wcale nie zmieniać. A wojca to już w ogóle. Jeszcze zobaczysz! Mój upyr każe ci zjeść własny mózg!
Poskarżę się mamie. Wy temperturcy jesteście sfiksowani.
Noszę go ze sobą pół życia. Pamiętam, że był tu ktoś jeszcze. Nie był zadowolony. Sądził, że nie byłem gotów. Tak, może miał rację.